Pokal, kubek ogromnego, słodkiego, przepysznego, wysokoprocentowego miodu. Jakiego? Opodatkowanego. Przez kogo? Przez krasnoludzki rząd. Cześć, siemano komórkowe świry, fani Empires and Puzzles, to znowu ja, Muszka w Austrii. Troszeczkę z opóźnieniem, ale równie skutecznie do celu. Najpierw zaczynamy. Wasze zdrówko. Obiecywałem, naobiecywałem i zrobiłem kolejny film o Kirilu. Będziemy dzisiaj rozmawiać o Kirilu w kostiumie, jak i o Kirilu podstawowym. Co wam powiem? Na pierwszy rzut oka Kiril to straszny krasnolud, niski, z siekierą bądź z gitarą, trzymający w dłoni co? Pokal, kubek ogromnego, słodkiego, przepysznego, wysokoprocentowego miodu. Jakiego? Opodatkowanego. Przez kogo? Przez krasnoludzki rząd. Dołożyli mu podatek cukrowy, ale o nim troszeczkę później powiem, jak chcecie posłuchać. O podatku czy o Kirilu? Nie no, o podatku. Najpierw wam powiem podatek. Wiecie co? Wszyscy się buntujecie, że wam kola poszła do góry, że wam Red Bulle poszły do góry. A wiecie dlaczego? Wiecie po co? Wiecie skąd to się w ogóle wzięło? Słuchajcie, w 1981 roku jako pierwsi nałożyli ten podatek Norwedzy. Przepraszam, jako pierwsi w 40 roku nałożyli go Finlandowie. Finlandia nałożyła go w 40 roku, później Norwegia, Łotwa, Indie. My nie jesteśmy pierwsi, to nie jest wymysł naszego rządu, bo chcą się ratować przed koroną. To ma zupełnie co innego na celu. W pierwszym momencie to był atak na lobby, znaczy na lobby cukrowe, takie jak wielkie firmy Coca-Cola, Pepsi, Fanta i inne sratatata, po to, żeby po prostu ich troszeczkę przyhamować, tak jak później zaczęli wymyślać coś na McDonalda, na fast foody. To był zwykły atak. Później dopiero to się przekształciło w ideę, w konkretny cel i zaczęło to funkcjonować jako pomoc w chorobie, która się nazywa cukrzyca. Tak, chlejąc te zasrane Red Bulle, kole i tym podobne, narażacie się tylko i wyłącznie na podwyższony cukier i no po prostu dąży to do choroby cukrzycy. Fakt faktem jest taki, że nasz polski rząd troszeczkę nas, za przeproszeniem, w dupkę popycha, nie z tej strony i nie tak jak powinien, bo w skali świata, bo nawet Chile go ma, tak jak mówiłem wcześniej, Indie, no różne, różniaste kraje, Arabię Saudyjskie, Zjednoczone Emiraty, wszyscy to mają, bardzo dużo krajów to ma, a my mamy na skali świata trzeci jako najwyższy podatek. To jest masakra, to jest straszne. Trzeci, a jeśli chodzi o nasze PKB, zarobki, Bóg wie, co jeszcze chcemy wziąć pod uwagę, standard życia, to my wcale nie jesteśmy na samej górze. Jak takiemu Arabowi podniosą, nie wiem, kole o 20 zł, a on zarabia 100 razy, 100 razy, 15 razy tyle co my, to on ma to w dupie, to tak jakby mu dali 20 groszy o paczkę zapałek by mu podnieśli. A jak nam podnoszą o 2, 2,50, to już troszeczkę boli, nie? Ale to też ma plusy. Pijemy więcej whisky, a mniej coli. Więc teraz przejdźmy do naszego pijaka. Nasz pijak to jest typowy tylko i wyłącznie supporter. Niby lekarz, ma 28% leczenia. To jest bardzo mało. To jest naprawdę bardzo mało. Czy on w kostiumie, czy bez kostiumu, tak samo nas leczy i jest to niski poziom. Ale to, na co warto zwrócić uwagę, to jest, wszyscy sojusznicy otrzymują albo 30% do ataku i 30% do obrony, albo w kostiumie wszyscy przeciwnicy, minus 34 do ataku, minus 34 do obrony. Co wam powiem? Moim zdaniem powinniście, jeśli macie przed sobą bardzo mocną drużynę, silną, składającą się w dużej ilości z niebieskiego koloru i chcecie wystartować na nich monokolorem bądź 4 na 1, jeśli mówimy tutaj o najazdach, turniejach bądź wojnach, to powinniście skupić się na Kirilu, który wzmocni was. Jeśli macie, właśnie, jeśli oni są mocni, a wy jesteście w miarę słabi, czyli Kiril to będzie wasza jedyna albo druga czwórka, którą macie w tym składzie, reszta to trójki, to lepiej oczywiście siebie wzmocnić, aby dłużej żyć, aby mocniej bić i dzięki temu sukcesywnie do celu. Jeśli wasz przeciwnik jest równie mocny, ale wy jesteście również mocni, macie same czwórki, piątki w tym teamie, to sugerowałbym przejść na debufowanie przeciwnika, na zadawanie mu większych obrażeń przez właśnie minus do ataku, minus do obrony. W ten sposób możecie również spojrzeć na Tytana. Jeśli macie mocną drużynę, spokojnie możecie Tytana osłabiać wy. Jeśli wy jesteście słabi, powinniście siebie wzmocnić. Powiem wam, jeśli pójdziecie na Tytana, już kiedyś nagrywałem filmiki o wynikach na Tytanach. Tutaj macie u góry link, w jaki sposób zwiększyć swoje obrażenia, efektywność. I na przykład nie jesteście przekonani do końca do Wukonga, to Wukonga możecie zamienić właśnie troszeczkę z Kirilem. Dlaczego? Bo teraz tak, na przykład założycie Kirila bez stroju przy Tytanie czerwonym i teraz tak, on odpali swoją umiejętność, wy dostajecie 30% do obrony, czyli dłużej żyjecie, Tytan was mniej bije. Do tego dacie sobie 30% do ataku, czyli wy mocniej bijecie, a oprócz tego przeciwko temu Tytanowi odpalicie ponuraka. Czyli Tytan dostanie dodatkowo minus do obrony, czyli jesteście praktycznie jakieś 60% dużo mocniejsi. Nie musicie używać Wukonga, który wam da duży boost do ataku, ale zmniejszy waszą celność. To jest taki mój tip. Możecie to rozważać, próbować. Tytany macie codziennie, więc sobie patrzcie, jaka wam konfiguracja bardziej pasuje przeciwko czerwonemu Tytanowi. I teraz jeśli chodzi dalej, patrząc na naszego Kirila, tankiem on nie jest, ze względu na to, że on jest czarnoksiężnikiem i czarodziejem. Nie możecie go dać na środku jako tanka, jako tanka możecie dać jego niebieskiego kolegę, krasnoluda od flaszki, Borila, też pijak jak nie wiem co. I wtedy to będzie troszeczkę lepiej działać. Boril wytrzyma na pewno dużo więcej od Kirila. Kiril powinien być jak na... No, on jest dosyć w miarę wytrzymałym tym supportem, ale nie tak, żeby stać na środku. Powinien stać maksymalnie na flance. Lewa bądź prawa strona. A między nim a tankiem stawiać kogoś, kto daje na przykład takiego Cypriana, Elenę, coś co daje na trzy postacie kontratak i to powinno w miarę fajnie wyglądać i funkcjonować. Jeśli chodzi o talenty, cóż wam powiem, no tutaj mam mieszane uczucia. On powinien stać jak najdłużej, ale z racji tego, że on jest czarnoksiężnikiem i tego życia, tej obrony nie ma zbyt wiele i wy w to pójdziecie, To może mu pomożecie trochę, ale też nie zrobicie z niego tanka. A jeśli pójdziecie w atak, a on nie atakuje, on tylko atakuje z klocków, no to takie na dwoje babka wróżyła i zdania ekspertów są podzielone. Pozdrowienia, wiesz kto? No, ciężko, ciężko, ciężko mi to rozważyć. Ja ogólnie nie dawałbym mu talentów. Są zupełnie lepsze, zupełnie bardziej przydatne czwórki, którym przyda się ten talent. Chociażby 2-3 talenty. Na pewno jak dasz ponurakowi i jego krwawienie, wzmocnisz mu. Na pewno to ci da dużo więcej. O, przepraszam. Jak 5% więcej szans na zadanie 15 dodatkowych obrażeń. To naprawdę słabo, słabo. Moim zdaniem zróbcie sobie po jednym talencie, żeby mieć właśnie tą możliwość. Czy 3% szansy na minus 50% do regeneracji many przez dwie tury. Dajcie mu jeden talent, ale więcej zostawcie sobie na coś innego. Wiadomo, jak go zboostujemy Kirila, ale tu już robię spoiler do następnego filmu, Trytonem, to na pewno dużo lepiej będzie leczył i będzie dużo bardziej przydatny. Aczkolwiek no, zwróćcie uwagę na niego, że jest to supporter z minimalnym leczeniem. Jeśli go macie w drużynie jako typowo lekarza, to będzie bardzo słabo. Myślę, że w tym momencie Wam dużo podpowiedziałem. Więcej nie trzeba, nie muszę pokazywać, jak on leczy, nie muszę pokazywać, jak on bije, bo on nie ma bić. On ma tam troszeczkę stać i pomagać i podleczać, a bardziej debuffować albo buffować. I w ten sposób będę kończył ten film. Jak Wam się podobało, to skomentujcie, zostawcie tą łapkę w górę, a jak Wam się nie podoba, to też komentujcie. I dawajcie łapkę w górę. Wedle starej zasady. Nieważne jak mówią, nieważne co mówią o tobie, ważne, że w ogóle mówią. Taką, można powiedzieć, dewizą rządzi się YouTube. I ja Wam dziękuję za wszystko, co Wy robicie tutaj u mnie na kanale. Naprawdę mi pomagacie. Dzięki i do zobaczenia.